Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, a ten kanał nazywa się Michał Gada. Troszeczkę długo nie nagrywałem, ale to z powodu, że nie miałem na to czasu i nie miałem pomysłów. A dzisiaj myślałem, nad czym zrobić kolejny film. I myślałem, że może o historii, jak zawsze, może o informatyce, czy geografii, czy biologii. Ale nagle wpadłem na pomysł, że ten odcinek będzie się nazywał Wiem, że nic nie wiem. Zaczynajmy. Ja tam, ja teraz będę podawał jakieś pytania, a później będę odpowiadał na nie. Czyli mówię, jak u mnie się dzieje i pytam was, czy u was podobnie się dzieje. Zaczynajmy. Czy nie macie tak, że na przykład sprzątacie sobie w pokoju i przy tym gracie na komputerze, jecie, jecie jakieś rzeczy, plus yy, jeszcze myjecie podłogę? Ja często tak mam, że robię dziesięć rzeczy naraz, czyli że tutaj robię matlandię, tutaj spisuję, o czym wam mam mówić. Dru- trzecia rzecz, układam klocki, czwarta rzecz, myję jakieś tam biurko czy coś. Następne. Czy macie tak, że pani każe wam się nauczyć na, za tydzień na sprawdzian z angielskiego czy z matematyki? Uczycie się w domu, przychodzicie na sprawdzian do szkoły i nic nie umiecie. W ogóle zapomnieliście. Nic. Nie kojarzycie, co to są wielokrotności, nie umiecie to be. Takie proste rzeczy, ale w ogóle tego nie rozumiecie. Ja tak dość często mam, że uczę się po dwie godziny, nawet opowiadam wam, a później nie umiem tego przepisać na kartkę albo opowiedzieć. I tak jest dość często u mnie, więc piszcie, czy wy też tak macie. Czwarta, trzecia rzecz. Czy macie tak, że pani na przykład od matematyki lub geografii, biologii daje wam ćwiczenia, że macie zrobić daną stronę na następny dzień, żeby się pouczyć, a robicie, na przykład mieliście zrobić sześćdziesiątą siódmą stronę, a zamiast sześćdziesiątej siódmej robicie sześćdziesiątą ósmą. Przychodzicie do szkoły, a pani od matematyki lub geografii mówi, ale mieliście zrobić sześćdziesiątą siódmą. sześćdziesiąta ósma miała być dzisiaj. No ja na przykład mam tak bardzo często.
Z- zwłaszcza z matematyką, że robię inną w ogóle stronę niż trzeba było. Zamiast robić na przykład wielokrotności lub robię mnożenie ułamków. Nie wiem, ja po prostu tak mam, nie wiem, czy wy tak macie. Piszcie w komentarzach. Następna rzecz. Mam też tak przy gotowaniu, że chcę zrobić jajecznicę dla rodziców. Jakąś tam pastę jajeczną. E, ugotować przeróżne dania jakieś w ogóle nie z tej ziemi, które mają być dobre. A wychodzi tak, zamiast jajecznicy wychodzą mi pancake'i. Zamiast, zamiast na przykład ugotowanych jajek wychodzi mi jajecznica. Albo zamiast sałatki wychodzi mi w ogóle jakaś inna rzecz, kompletnie w ogóle, które w ogóle się nie da wymyślić. Na przykład sos pomidorowy. Tak naprawdę takie dziwne rzeczy też dobre, bo wcale kto nie lubi na przykład pancake'ów. Nie znam chyba takiej osoby. No ale miałem zrobić coś innego. Nie wiem, czy wy tak macie. Ja tak mam dość często. I następne to pytanie to jest takie. Czy macie coś takiego, że... O właśnie teraz takie coś, ja, coś takiego, że ja. Chcecie coś powiedzieć w szkole, zgłosić się do odpowiedzi. Uczyliście się, wiecie, pani się pyta, zadanie na piątkę. Da, dajcie, od, że umiecie to, umiecie, wymi- umiecie wymienić części komputera z na przykład informatyki. Zgłaszacie się i dostajecie pałę. No ja tak miałem chyba z trzy razy. Zgłaszam się, że umiem na kartę rowerową i dostaję trójkę albo dwóje. Oczywiście później poprawiam, bo to tak nie jest, ale, ale jest i mam coś takiego czasem. Nie wiem, czy wy tak macie, piszcie mi w komentarzach. I pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał. I dziękuję wam bardzo serdecznie. A ten kanał nazywa się Michał Gada. Dziękuję. A to był Słowotok dwa, bez żadnego cięcia, bez dubli. I na końcu tego filmu wrzucam małą piosenkę. Jeżeli wam się będzie podobała, dawajcie suba. A wszystkim, którzy już zasubskrybowali kanał, dziękuję. I piszcie w komentarzach, czy wam się podoba, czy jest do niczego. Dziękuję.
Michał gada, ja, ja, ja. Michał gada, ja, ja, ja. Michał gada, wiesz, co słychać. Każdy dzień to nowa przygoda. Rano szkoła, potem gra. Michał gada, o życiu gada. Ma dziesięć lat, a pomysłów sto. Każdy filmik jak nowa wyprawa. Kliknij play. Zobacz to!